Czy potrafisz powiedzieć dość, gdy cały świat mówi brawo? To jest historia o tym, jak nagroda potrafi być kagańcem. Słuchając jej, dostaniesz prostą mapę i kilka jasnych kroków, które możesz użyć jutro. Zaczniemy tam, gdzie błyszczą reflektory i gdzie najłatwiej się pomylić. Metalowe światło odbija się od statuetki i robi się cicho w głowie. Na scenie stoi Lena i uśmiecha się jak trzeba, a w słuchawce słyszy tylko zimny głos o poranku i raporcie. Brawa są głośne, lecz w środku siedzi napięcie, które nie znika. Wychodzi ze sceny, a pod butem trzeszczy konfetti. Ktoś gratuluje i biegnie dalej, bo świat kocha szybkie zwycięstwa. Tego wieczoru wszyscy są tacy mili, jakby nic się nigdy nie psuło. Następnego dnia o szóstej trzydzieści skrzynka pęka od wiadomości. Temat brzmi sucho i krótko, jakby był ostrzem.
Pamiętaj, liczą się wyniki i spokój w zespole.
To mówi Marta, która potrafi podać presję jak cukier w kawie. Mówi miękko, ale w środku czujesz beton. Lena kiwa głową, bo umie grać, gdy sala patrzy. Na biurku brakuje projektu, który wczoraj był jej, a dziś jest czyjś. Nikt nie wie, jak to się stało, chociaż wszyscy wiedzą, kto wysłał mail. Na Slacku pojawia się lekki żart i lekki uśmiech, który wcale nie jest lekki. To jest ten moment, kiedy chwała ma cenę, a tą ceną jest milczenie. W fundacji wszystko ma twarz dobra, a każdy konflikt jest opakowany w słowo misja. Z boku wygląda to pięknie i czysto, bo kampania działa i dzieci dostają pomoc. Od środka działa to jak drobny piasek w zębach. Niby nic wielkiego, a jednak rysuje szkliwo. Lena wraca do edycji filmu, która już nie należy do niej. Komentarz mówi, że powinna dodać więcej uśmiechu i mniej siebie.
Nie dramatyzuj, to tylko reorganizacja i tak bywa przy sukcesie.
Reorganizacja bywa jak mgła, bo zabiera kontury i zostawia bez mapy. Po południu jest kawowe spotkanie, które udaje troskę.
Twoja wrażliwość to dar, ale powinnaś z niego korzystać mniej.
Tak brzmi przepis na ciszę, która przynosi spokój innym. Lena wraca na open space i słyszy śmiech w pokoju obok. To śmiech, który nie dotyczy ciebie, a jednak dotyka. Wieczorem dostaje wiadomość o drugiej siedemnaście i słowo wstyd w tytule. Klikasz i czujesz, że ktoś trzyma rękę na twoim gardle.
A rano dostajesz prywatną wiadomość od wolontariuszki z krótkim dziękuję. To jedno zdanie działa jak łyk powietrza. Tak wygląda pierwszy mały cykl, który daje napięcie i daje ulgę. To jest rytm tej historii i to jest rytm wielu biur. Za chwilę będzie kolejny zakręt i kolejny wdech. Rada wpisuje Lenę do celów utrzymania nastroju w zespole. To znaczy, że masz odpowiadać za cudze żarty i cudzą ciszę. Czujesz absurd i szukasz gruntu, więc robisz małą pogodę nastrojów w Excelu. Uśmiechasz się, bo to cię ratuje na pięć minut. Potem pojawia się mem z twoją twarzą i podpis, który niby żartuje, a jednak osądza. Wtedy w drzwiach pojawia się chłopak z kawiarni i mówi coś prostego i ciepłego.
Widziałaś, jak ludzie reagowali na twój film, to było mocne.
To zdanie jest jak ręka, która stawia cię na nogi. Wieczorem mentor odpisuje krótko i trafnie.
Zbieraj fakty i nie karm ognia emocją.
Lena otwiera nowy folder i zapisuje daty, godziny i drobne ruchy. Uczy się patrzeć na mechanikę, a nie na miny. Widzisz, jak każdy komplement z zewnątrz wywołuje mikrokarę w środku. To równanie jest proste i okrutne. Czasem tak bywa, gdy instytucja uzależnia się od jednej twarzy. Twarz wtedy staje się szyldem, a człowiek staje się narzędziem. Przychodzi druga gala i drugi uśmiech, który już nie jest wolny. Tuż przed wejściem Lena dostaje krótki komunikat z listą poprawek.
Skróć podziękowania i powiedz, że to zasługa kultury organizacji.
To brzmi jak piękne zdanie i jak ciasny but. Lena mówi swoje trzydzieści sekund i sala klaszcze jak trzeba. Po wszystkim na Slacku jest cisza, która waży więcej niż tysiąc słów. Potem pojawia się zdanie o postawie, która może ranić morale. Czujesz, jak statuetka w dłoni jest gładka i jednak kłuje. W kabinie garderoby Lena owija statuę taśmą, żeby nie raniła skóry. To jest mały, cichy bunt, który robi porządek w głowie. W kolejne dni napięcie rośnie, ale rośnie też jasność. Lena układa trzy proste listy, które każdy może zrozumieć. Pierwsza lista dotyczy znaków miękkiego mobbingu. Są tam izolacja, żart w roli ostrza, cofanie akceptu w ostatniej chwili, przesuwanie celu i mieszanie odpowiedzialności. Druga lista mówi, jak dokumentować bez walki.
To daty, zrzuty, pytania zadane na piśmie i krótkie podsumowania po spotkaniach. Trzecia lista mówi, jak stawiać granice spokojnie i konkretnie. To zdania typu potrzebuję jasnych kryteriów i proszę o termin na odpowiedź. Kiedy masz trzy listy, masz już coś, co cię chroni. Mentora to cieszy, bo prosto zawsze działa najlepiej.
Trzy kroki to dobre tempo i ludzie to zapamiętają.
W tym samym czasie rośnie też zmęczenie, które nie chce przejść. Zespół R D znów zamyka się na krótką naradę i znów trwa to godzinami. Wychodzą uśmiechnięci i mówią, że wszystko jest świetnie. Wtedy naprawdę wiesz, że nie jest świetnie. Barista macha z drugiego końca ulicy i nagle jest lżej.
Zrób film, w którym powiesz prosto, co widzisz, bez nazw i bez ataku.
Pomysł brzmi ryzykownie, ale jest uczciwy. Lena kładzie statuetkę przed obiektywem i ustawia światło, które nie upiększa. Oddycha dwa razy, bo tak się robi, gdy chcesz mówić spokojnie.
Nie chcę nagrody za milczenie, chcę nagrody za uczciwą pracę.
To jest jedno zdanie, które niesie cały film. Potem pokazuje trzy slajdy i mówi tylko o mechanice, a nie o twarzach. To nie jest oskarżenie, to jest instrukcja obsługi trudnej sytuacji. Kończy krótkim zdaniem, które zostaje w głowie jak wzór na ścianie.
Kiedy nagroda każe ci zamknąć usta, to już nie jest nagroda.
Publikacja nie wywołuje linczu i nie wywołuje fajerwerków. Wywołuje rozmowę, która jest cicha, ale prawdziwa. Kilka osób pisze o swoich historiach i robi to bez krzyku. Jedna wiadomość przychodzi z zaskoczenia i jest ważna.
Też się bałem i powtarzałem żarty, bo tak było najłatwiej.
To jest pierwsze pęknięcie w murze i pierwszy oddech w pokoju. Rada ogłasza audyt i nowe kanały zgłoszeń, które są przejrzyste. Marta odchodzi z cichym komunikatem o nowych planach i o zmianie kierunku.
Myślałam, że cię chronię, a tylko kazałam ci milczeć.
To zdanie nie naprawia wszystkiego, ale robi miejsce dla refleksji. Lena nie triumfuje, bo nie o to chodziło. Ona po prostu zaczyna znów oddychać i pracować jak człowiek. Statuetka nie leży już na biurku, tylko trzyma otwarte drzwi. Ten mały obrazek mówi prosto, co jest ważne. Aplauz jest głośny, a granice są ciche. Dobrze jest wybierać to, co cię ratuje, a nie to, co cię unosi. Jeśli teraz czujesz ukłucie w brzuchu, to wiesz, że ta historia jest też o tobie.
Może nie masz statuetki, ale masz coś, co błyszczy i ucisza. Może to wynik, może to rola, może to etykieta, która miała pomagać. Czasem wystarczy jedno zdanie, żeby odzyskać głos. Możesz powiedzieć, potrzebuję jasności i poczekam na odpowiedź na piśmie. Możesz powiedzieć, nie zgodzę się na żart, który mnie umniejsza. Możesz powiedzieć, nie chcę być twarzą bez serca. To są proste słowa i proste kroki, które ratują dzień. Pamiętaj, że zdrowa praca nie boi się pytań. Pamiętaj, że dobra kultura nie opiera się na strachu. Pamiętaj, że twoja wrażliwość to nie wada, tylko czujnik. Nie musisz nim świecić, ale nie musisz go też wyłączać. Lena wraca do małych zadań i małych zwycięstw, które składają się na sens. Pomaga zespołowi przy prostych materiałach i daje jasne ramy i terminy. Słowo proszę i słowo dziękuję znów dźwięczą normalnie. Śmiech wraca, ale nie jest narzędziem, tylko oddechem. Mentor przypomina, że nie wszystko da się zmierzyć liczbą lajków.
Czasem miarą jest to, że śpisz spokojnie i nikt nie boi się zadać pytania.
Barista robi kawę i mówi, że nowy film jest spokojniejszy, a przez to mocniejszy.
Najbardziej lubię to, że nie ma w nim krzyku i są za to kroki do zrobienia.
Wolontariuszka wysyła zdjęcie i prosty komunikat o dostawie, która dotarła na czas. W takich obrazach widać, po co w ogóle to wszystko. To nie jest bajka o złych ludziach i dobrych ludziach. To jest opowieść o układach, które rosną w ciszy i o granicach, które tę ciszę przerywają. Jeśli ktoś ci mówi, że wszystko jest świetnie i że to tylko ty masz problem, zrób mały test. Zadaj trzy proste pytania i zapisz odpowiedzi. Pierwsze pytanie brzmi, kto podejmuje decyzje i gdzie można je zobaczyć. Drugie pytanie brzmi, jak można bezpiecznie zgłosić problem i kto go przeczyta. Trzecie pytanie brzmi, jakie są jasne kryteria i termin reakcji. Jeśli tych odpowiedzi nie ma lub krążą po korytarzach jak duchy, to wiesz, że jesteś sam. Sam nie znaczy bezradny, bo są kroki, które zrobisz samodzielnie. Zacznij od dokumentu, który ma datę i prosty tytuł. Dodaj krótkie punkty i zero emocji, które potem ktoś może podważyć.
Dopiero na końcu dorzuć swoje potrzeby i swój termin, bo tak się buduje dialog. Jeśli usłyszysz, że dramatyzujesz, odpowiedz spokojnie, że prosisz tylko o jasność. Jeśli ktoś powie, że liczysz na przywileje, odpowiedz, że prosisz o zasady, które są dla wszystkich. To jest siła prostych zdań, które stoją twardo. Czasem rozmowa się uda i będzie krok do przodu. Czasem rozmowa się nie uda i wtedy robisz następny ruch, który cię nie pali. Idziesz poziom wyżej lub szukasz niezależnego ucha i robisz to bez wstydu. To nie jest bunt, to jest higiena pracy i to słowo warto oswoić. Pamiętaj, że chwała to tylko lampka, która świeci chwilę. Prawdziwe życie to to, co zostaje, kiedy gasną reflektory. Statuetka może trzymać otwarte drzwi i wtedy jest pożyteczna. Statuetka może też uciskać gardło i wtedy trzeba ją odłożyć. Jeśli kiedykolwiek poczujesz, że nagroda wymaga twojego milczenia, zadaj jedno pytanie. Zapytaj, czy chwalą ciebie jako człowieka, czy używają ciebie jako narzędzia. Odpowiedź usłyszysz w tym, czego od ciebie chcą w poniedziałek rano. W tej chwili chcę, żebyś zapamiętał tylko dwie proste rzeczy. Po pierwsze, granice są ciche, ale chronią. Po drugie, aplauz jest głośny, ale mija. Nie bój się wybierać ciszy, która cię ratuje. Nie bój się powiedzieć nie wtedy, gdy ktoś oczekuje tak. To jest małe słowo, a zmienia dużo. A teraz wróćmy na chwilę do Leny, bo ta droga ma też jasny finał. W nowym roku fundacja publikuje politykę, którą da się czytać bez lupy. Zespół uczy się pisać prosto i nie chować się w dymie żartu. Nowe osoby dostają opiekuna, który nie jest ich sędzią. Kiedyś to było oczywiste, a teraz staje się normą. Nikt nie udaje, że napięcia znikną, bo praca to nie bajka. Ale jest ścieżka i są zasady, które działają jak poręcz. Lena dalej robi kampanię i już nie jest szyldem, tylko człowiekiem. Czasem ktoś przypomni jej tamtą galę, a ona tylko wzrusza ramionami. Statuetka stoi na półce i nie gryzie, bo służy do trzymania książek. Książki mówią o prostych rzeczach, które trudno było zobaczyć w blasku lamp. Ten spokój nie jest głośny, ale jest prawdziwy.
Każdy może go mieć, jeśli zrobi kilka prostych kroków. Dziękuję, że słuchasz tej historii i że trzymasz ją przez chwilę w sobie. Może komuś dziś pomoże jedno zdanie, które z niej zapamiętasz. Może to będzie zdanie o granicach albo zdanie o dokumentowaniu. A może to będzie krótka myśl, że nie musisz być czyjąś twarzą, żeby robić coś dobrego. Jeśli chcesz, możesz wrócić do tej opowieści i wziąć z niej jeszcze jedną małą rzecz. Teraz podam ci skrót, który zawsze działa, gdy robi się duszno. Zatrzymaj się, nazwij to, zapisz to i zaproponuj prosty krok. To cztery słowa, które zamieniają chaos w mapę. Spokojny krok daje więcej niż głośny krzyk. To jest proste i działa w domu, w pracy i w głowie. Jeśli masz dziś siłę na jeden ruch, wybierz ten, który daje ci tlen. Właśnie tego życzę tobie na koniec tej historii. Niech twoja chwała będzie skutkiem, a nie kagańcem. Niech twoja praca ma sens, a nie tylko blask. Niech twoje tak będzie świadome i niech twoje nie będzie spokojne. To wystarczy, żeby iść dalej bez strachu i bez gryzienia się w język. Dziękuję, że byliście ze mną do końca tej opowieści i że daliście jej czas. Jeśli ta historia była dla was cenna, proszę o polubienie, subskrypcję i komentarz z jedną myślą, którą zabieracie. Jeśli chcecie wesprzeć ten kanał, skorzystajcie z kodu w prawym dolnym rogu wideo albo z linku w opisie. W opisie znajdziecie też linki do innych serii, które są zupełnie inne, ale też opowiadają o człowieku i o jego wyborach. Do zobaczenia w następnym odcinku i proszę, wpadnijcie znów, bo kolejna historia już czeka. Trzymajcie się prosto i oddychajcie, bo to najlepszy początek każdej zmiany. Dziękuję i do usłyszenia wkrótce.